Siemano, witajcie na moim kanale, ze mną jest KHT Love Chórze.
Nie kurde, tylko baśniobór podłoga T.
Dobra.
Nie, T podłoga. To nieważne, ale
Dzisiaj nagramy wam unboxing. Chciałam z nią koniecznie to nagrać. Będzie unboxing rzeczy z Sinsaya.
właśnie Sejo?
No tak, byłam w sklepie, ale to nie są ciuchy.
Nie wiem.
Masz się mnie bać.
No jedziesz do Sinsay.
Masz się mnie bać. Dobra. Pierwsza rzecz. Ej, i będzie ocenka. To jest podłoga właśnie, bo będzie oceniać.
Znaczy T. No.
To po prostu to jest. Będzie oceniać. Gotowa? W ogóle zgadnij, co to jest po dźwięku.
Nie wiem, co to jest.
<laughs> Dobra, gotowa?
Jakiś gniot.
Taka kosmetyczka. Bo mama mi moją kradnie.
No to takie, myślę, że 10,
Ile?
8 na 10.
Dobra, okej. 8 na 10, okej.
Ale bardzo ładna, bo jest biała i właśnie styl.
Jakby moja mama nie chciała mi kupić białej. Dobra, dalej. Zgadnij, co to jest.
Nie wiem, mgiełka.
No tak.
Ej, ale śliczna.
Taka ocenka. Jakby ja jeszcze jej
Jakby chciała, bym oceniła,
po wyglądzie, bo na razie...
a jeżeli chodzi o wygląd, to myślę, że taka mocna piąteczka się należy.
Ile?
10 na 10.
Dobra, 10 na 10. W ogóle już ją wkładam tutaj. Następna rzecz. To nie wydaje dźwięku.
Nie wydaje dźwięku. Okay. Myślę, że to jest... Myślę, że jest to rzecz taka typu i coś takiego. Opaska śliczna.
Jakby to jest do tych, że napisała włosu, bo w ogóle wróciłam od fryzjera, nie wiem, czy zauważyłaś.
Ej, ale właśnie tak. Ale ona się...
Jakby byłam na podcinaniu końcówek.
No ładnie.
Jak to wygląda, Boże święty, czemu ja to kupiłam?
Spoko.
Ile?
10.
Dobra.
Mogą być lepsze.
Dobra, przejdźmy do... Ona już wie, co to jest.
Co?
Wiesz, co to jest.
Nie wiem, jak
Klamra.
Ej, no spoko. Ej, a nie marudziłaś, że masz klamry i chciałaś.
No jakby ja ją kupiłam, bo teraz będę miała komunię mojego brata i sobie wybrałam czerwoną sukienkę, a nie było czerwonej klamry, no to wzięłam taką. Ile?
No myślę, że tak, no 9 na 10, może 8, 5.
Dobra. I ostatnia rzecz to
Ja też dzisiaj jechać.
chciałam jeszcze kupić zalotkę, ale co to jest?
Nie wiem. Jeżeli chodzi o
Krem.
a krem.
Krem do ciała.
Krem do ciała. Dobra, bardzo przyjemne. I myślę, że takie jakby to ocenić.
Jakby to jest dwukolorowe i mam takie what? Przecież to będzie zaraz niebieskie.
No. Jakby to oceniła osoba, której teraz się myślimy, to myślę, że 9.
Dobra. No to to jest to. Kończymy nagrywanie. Może jeszcze coś dzisiaj...
To.
Jakby ja na razie nic nie nagrywam, bo ja nic nie mam w stajni. Nie ma, jakby mam telefon, to dlatego. Nie mam nic w stajni, ale...
Dziękuję wam za oglądanie. Dziękuję, że jeszcze ze mną.
I zapraszamy na kanał Tess Podłoga Baśniobór. Oznaczają jakby... O, w ogóle mam jeszcze jedno pytanie do ciebie.
No.
<laughs> Twoja mina będzie wstydna. Chcesz zacząć współpracę? <laughs>
No, jeżeli problem, no to.
No, jeżeli nie zauważyłaś, to są filmiki pierwsze z tobą. Jakby... Wiesz, o co chodzi?
No pewnie, że chcę. Nie pyta.
No to od tej pory jest współpraca z Tess Podłoga Baśniobór.
Ale bardziej wam wyjdzie dwa
To jeszcze zapisz na... <laughs> To jest, to zapisz sobie w opisie kanału.
nowego.
Współpraca z, no i moja nazwa. Ja sobie też tak zapiszę.
No. Dziękujemy wam bardzo za oglądanie.
To na tyle.
Teraz będą ze mną.
Bye, Lando!